Powiecie, że ten film jest głupi i naciągany, ale dla tych, którzy jeszcze nie umieją rozkładać kolczatek i nie wiedzą, gdzie je rozstawić, ten film jest właśnie dla was. Hej, z tej strony BrewQ, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku jesteśmy w Jailbreaku i pokażę wam trzy najlepsze miejsca, gdzie możemy rozstawić kolczatkę. Więc tak, pierwszym miejscem to będzie ta główna ulica, tak. Słuchajcie, jesteśmy przy Control Tower i to jest chyba... O, widzicie, już ktoś mi się tam złapał. E, wcześniejszy odcinek nagrywałem, ale audio się popsuło i po prostu... Dobra, nieważne. E, miałem nagrywać o kolczatkach. Słuchajcie, jesteśmy przy Control Tower i mamy takie dwa drzewa. Gdy postawimy sobie tutaj kolczatkę, to mamy dziewięćdziesiąt procent szans, że ktoś na pewno tutaj przyjedzie i się złapie. Niestety może to troszkę potrwać, więc sobie chwilę poczekamy, pojeździmy. Mam nadzieję, że jakiś w końcu kryminalista się tutaj pojawi. Ale jeżeli jesteście naprawdę cierpliwi i chcecie, to złapie wam się tutaj bardzo dużo. Ja sobie posiedziałem niecałe pół godziny i złapało mi się około dwadzieścia kryminalistów. E, nawet ci sami czasami się trafi-, trafiali, więc nawet mnie wyzywali, no ale to, to już możecie sobie e, po prostu włączyć czat i do tego nie czytać, no ale najczęściej wszyscy... Chyba ktoś się złapał. Oczywiście, ktoś się złapał. A, dobra, to mój kolega, to nie, to nie, to nie, znaczy to mój znaj, nieważne. Ale jak widzicie, ktoś się złapał. Ja nie będę na razie tutaj łapał nikogo. Więc tak, drugim troszkę słabszym miejscem na rozstawienie kolczatki jest właśnie to. Tutaj dlaczego mówię, że jest słabsze? Dlatego, że nie każdy, e, chce jeździć po ten power plant, ale jeżeli naprawdę ktoś, e, tutaj rabuje, to wtedy sobie tutaj podjeżdżacie, stawiacie kolczatkę i po robocie ktoś będzie sobie tutaj przyjeżdżał i się po prostu wpierdzieli, ponieważ, e, wczujmy się teraz normalnie w kryminalistę, który sobie obrabował power plant. No i patrzcie, sobie jedziemy, jedziemy, no i tej kolczatki nie widać. I dopiero tutaj uświadomi sobie, że ta kolczatka tutaj była, więc to jest takie pół na pół, bo nie wiadomo, kiedy tutaj ktoś będzie rabował. No i ostatnim miejscem to jest oczywiście podjazd do muzeum, tak. Słuchajcie, e, jeżeli tutaj sobie postawimy kolczatkę, ja... A, dobra, sorry. Jeszcze raz. Jeżeli tutaj sobie post-, jeżeli tutaj sobie postawimy kolczatkę, to z daleka jej w ogóle nie widać i jeżeli ktoś, a najczęściej dużo osób rabuje muzeum, to macie dziewięć, też dziewięćdziesiąt procent szans, że ktoś tutaj się, e, nadzieje na te kolczatki. Chyba że nie zbuguje się tak jak ja, bo tutaj czasami można się przez te wyboje bugować. I chyba... I chyba nie złapie się, bo zauważył. Dobra, zawo-, ale jak ktoś szybko jedzie, to na pewno się złapie, więc to by było na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, do następnego, cześć!